No bo chciał powiedzieć, że Bóg cię kocha, nie?
Bo tak jest.
I że, nie wiem, czy wiesz, drogi widzu, ale Pan Bóg cię kocha. <laughs> Nie?
Szczęść Boże, witamy w kolejnym odcinku Adwentowe Love.
Tak, i dzisiaj w tej Ewangelii taka moja pierwsza myśl była taka, że ten fragment, że Jezus obchodził, tam chodził po tych wsiach, miastach, nauczał, głosił Ewangelię o Królestwie. I pierwsza moja myśl była taka, że kurczę, Jezus przyszedł pokazać prawdziwy obraz Boga Ojca, nie? Że On dlatego czyni cuda, dlatego uzdrawiał, dlatego czyni te wszystkie znaki, bo chciał pokazać po prostu, że Pan Bóg kocha, nie? Mnie, ciebie i ciebie, drogi widzu, też Pan Bóg kocha. I to była taka właśnie pierwsza myśl. A to, co jest dalej w ogóle w tym 10 rozdziale, że jest ten wybór 12 i ta mowa misyjna, taki, już wiele razy słyszałem takie porównanie, że jest to taki podręcznik ewangelizatora, nie? Że tam Jezus mówi idźcie, głoście, mówcie, bliskie jest królestwo, darmo dawajcie i tak dalej. I w ogóle zawsze mnie to tak mega mnie fascynuje ten fragment. I jak sobie też o tym myślałem, no to ta puenta z tego fragmentu na końcu, nie? Że darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. I to jest taka myśl, że kurczę, no, ja doświadczyłem tego, że Pan Bóg mnie kocha. To jest takie doświadczenie, które tak zmieniło moje życie, że ja teraz po prostu no nie mogę nie iść dalej i mówić innym tego samego.
No, mam podobne odczucia jak ty. I to w ogóle jakby to, co ja myślę, kiedy czytam tę Ewangelię, że uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, trędowatych, oczyszczajcie, wypędzajcie złe duchy, takie, no to idziemy. Nie? Jakby to jest naprawdę konkretna zachęta do roboty.
Man.
Ale też ja na przykład wiem po sobie i wiem, że też ludzie tak mają często, że ja się nie nadaję na ewangelizację. Ja nie wiem, jak zagadać. Ja nie wiem, co zrobić dalej. I ja jestem w ogóle słaby, jestem grzesznikiem i coś tam, nie? I ja na przykład też tak uważam o sobie. Ale z drugiej strony darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Czyli ja, ty za darmo otrzymaliśmy doświadczenie Boga, nie? On w jakimś momencie życia bardziej lub mniej nas dotknął, nas, mogę powiedzieć, przekonał do siebie. To doświadczenie za darmo, nie? I jak darmo to otrzymałeś, to możesz właśnie to darmo powiedzieć, nie? I czasami najlepszą ewangelizacją nie jest właśnie tam mówienie wielkich rzeczy, właśnie o nie wiem, jakichś takich praw o kościele czy coś tam, ale samo danie świadectwa, nie? Żeby ludzie zobaczyli, że tak można.
No ja myślę, że to, co właśnie nauczył nas Jezus, nie? Że przyszedł powiedzieć, że Bóg cię kocha.
No właśnie, nie?
Myślę, że to może być też świetną puentą na ten dzisiejszy...
Świetną i świętą.
Tak, zgadza się, że po prostu Pan Bóg cię kocha.
<laughs> No.
Dzisiaj, tutaj, teraz.
I to jest słowo, z którym chcemy was na cały tydzień zostawić.
Amen.